Witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym rozdaniem, z zapowiedzią rozdania. I ja już mam swoj, w swoim zeszycie zanotowane wszystkie najważniejsze punkty, które mm, powinny zostać spełnione, aby móc wziąć udział w rozdaniu. Oczywiście dziękuję gorąco za wszystkie subskrypcje, za to, że tyle Was przybywa, za oglądanie filmików, za łapki w górę, za łapki w dół. Dziękuję bardzo. I teraz, żeby nie przedłużać, moi drodzy, hmm, jakie są zasady rozdania? Będę sobie tak zerkała hmm, ten mój zeszyt, żeby niczego nie pominąć, ale i tak pod filmikiem będziecie mieli roz-, zasady napisane. Także jeżeli komuś nie chce się słuchać tego, co ja mówię, to może przeczytać. Pierwszy punkt, który należy spełnić, to oczywiście być moim subskrybentem. W komentarzu należy wpisać, de, oczywiście biorę udział oraz dlaczego lubię jesień lub jeżeli jej nie lubię, to też dlaczego. Rozdanie trwa od dziewiętnastego października, czyli od dnia dzisiejszego, do dziewiętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego, żeby było jasne, do pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego, czyli czternaście dni. Wyniki losowania powinny pojawić się drugiego bądź trzeciego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zobaczymy, jak to przyjdzie, jak to wszystko wyjdzie w czasie, bo pierwszego listopada wiadomo jest Wszystkich Świętych. Nie wiem też, jak drugiego, trzeciego będę dostępna, ale wydaje mi się, że drugi albo trzeci to już powinny być wyniki losowania. Nagrodzone zostaną dwie osoby tym razem i zwycięzcy będą mieli dwa dni od ogłoszenia wyników rozdania. Należy do mnie napisać maila bądź odezwać się w, we wiadomości na Instagramie. Także, moi drodzy, a jeżeli jeszcze chodzi o to, co macie wpisać w komentarzu, że biorę udział oraz dlaczego lubicie jesień lub jej nie lubicie, to nie jest e, tak, że ja będę wybierała osobę, która e, na najpiękniejszy komentarz i tak dalej, bo to mogłoby być troszeczkę niesprawiedliwe. Dlatego ja będę losowała. Tak jak ostatnio losowałam za pomocą programu, teraz też będzie losowanie, ale jestem po prostu ciekawa Waszej e, opinii, Waszego zdania na tę porę roku. Także moi drodzy, tak jak powiedziałam, będą dwie osoby nagrodzone, czyli są dwa zestawy nagród. I tutaj na chybił trafił, kto będzie pierwszy wylosowany, kto będzie drugi. W komentarzu nie musicie pisać, jaki zestaw chcecie, ponieważ to i tak będzie wybierane losowo. I teraz, moi drodzy, zestaw numer jeden. W zestawie numer jeden mamy, żeby mi się to nie, nie powtarzało, maseczka e, żelowa do twarzy, e, bananowa. Do tego mamy maska serum do rąk, regeneracja, nawilżenie i ochrona spa domowe z Perfekty. Bardzo fajny produkt. Ja już go miałam, także go mogę polecić. Kolejną rzeczą będzie to maseczka z Cien, oczyszczająca, cera tłusta, mieszana. Również u mnie produkt sprawdzony. Kolejną rzeczą będzie taki oto portfelik w kształcie kotka? Kotka. Tutaj zapinany na zamek. Portfelik, mini kosmetyczka, w zależności kto do jakich celów to użyje. Kolejna również maseczka e, glinkowa od Nowa. Zapach masła orzechowego, oczyszczenie i zmatowienie. Tej osobiście nie miałam. Kolejna to będzie maseczka z Cien na tkaninie aloesowa. Jest to maseczka, to jest głęboko nawilżona i odświeżona skóra. Ja miałam ostatnio tą maseczkę i w ostatnim vlogu Wam nawet pokazywałam jakoś. Ostatnim, przedostatnim jakoś było. I naprawdę bardzo fajna maseczka, gorąco Wam polecam. Także ta również maseczka się znajdzie w, w tym zestawie numer jeden. Tutaj mamy maseczkę z firmy Cosmia. Jest to, już Wam mówię, nawilżająca maseczka. Kolejną rzeczą będzie to kalendarzyk kieszonkowy na dwa tysiące dwudziesty rok. I do tego będzie taki zakreślacz. Ja mam te zakreślacze, bardzo fajnie się u mnie sprawdzają, także Będzie co zakreślać w tym kalendarzyku. I tak prezentuje się pierwszy zestaw. Natomiast drugi zestaw, moi drodzy. W drugim zestawie mm, również maseczka czekoladowe odżywienie. Jest to zapach mlecznej czekolady, odżywienie i regeneracja. Również znajdzie się maseczka na tkaninie aloesowa. W tym zestawie będzie maska serum do stóp, zmiękczenie, nawilżenie i regeneracja, czyli domowe spa z Perfekty. Kolejną rzeczą będzie taki mały perfum. Ja miałam go w którymś yy, z pudełek, miałam dwa bodajże i ten jest nietknięty, także postanowiłam się podzielić. No, to będzie widać, bo widzę, że przebija światło. Także ten perfumik. Do tego maseczka z firmy Cosmia i tutaj mamy matującą. Kolejna już będzie taka na dwie aplikacje, widzę. E, oczyszczona i podwójnie nawilżona. To jest maseczka wielofunkcyjna. Również maseczka z Cien, tym razem głęboko nawilżająca, również u mnie sprawdzona maseczka. Także kalendarzyk kieszonkowy i taki zakreślacz, ale taki w pomarańczowym kolorze. Także tak prezentują się, moi drodzy, dwa zestawy. Zapraszam gorąco do wzięcia udziału, jeżeli macie tylko ochotę. I cóż, ja trzymam za Was kciuki, powodzenia i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.